Wersja polska, na zlecenie S D Rzeczpospolita T V Start International Polska. Dialogi Daniel Wegner. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Edyta Olszówka, Julia Kołakowska-Bytner, Hanna Kinderkys, Magdalena Krylik, Dorota Kawęcka. Lektor Tomasz Knapik. Opis fabuły. Serial opowiada przeżywających niesamowite przygody i odkrywają otaczającego świata. Osoba Rafał Rutecki, Marcel Janusz Zadrejewski, Alicja Zofia Stępińska, Krystyna Urszula Rutecka, Karol Michał Jankowski. Lista Aezon jednego. Witajcie na Simowie. Zakres dnia życzenia. Mama i twoja tata. Zakochana Alicja. Lew na taty. Szkolenia życzenia. Czarodziej smaków. Upalny dzień. Cyrk Korona z osobą. Śnieg. Moja pani od opłat. Domek na drzewie grozy siedemnastej. Siedem piwnych swędzeń. Śnieżna góra. Dawno temu. Cukierek leczący. Skarb piratów. Mąż i noże. Moja droga pani. Magia w życiu. Magia zmienia rzeczywistość codzienną. Ejwe. Debbie. Nieszczęśliwi kochankowie i inni nieznajomi. Nowa i ulepszona Lorelai. Wróć do domu. Powiedz dobranoc, gracie. Pierwszy dzień Lorelai w Chilton. Wesołych świąt Charlie Manson. W przeciwnym razie. Czas ciągle się ślizga. Tam, gdzie żaden fan nie był wcześniej. Poniedziałek za sześć milionów dolarów. Australia Saga, jeden strona Nonagonu. Australia Saga, dwa surfowanie. Australia Saga, trzy bumerang. I inni.